Halo, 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 cześć, witajcie kochani, z tej strony Roit. Odcinek nagrywany praktycznie zaraz po wczorajszym Isaacu, bo jest godzina ósma trzydzieści rano, zdążyłem się tylko przemyć, tak jak już powiedziałem. No i dzisiaj gramy sobie jednorękim, obiecanym już wam od bardzo dawna, no i dowiedziałem się, że pod jednoręki, jednorękiego bandyta bardzo dobrą bronią jest proca. Praktycznie dziewięćdziesiąt procent buildów gdzieś na tej broni opartych na procy się skupia przez to, że ta broń bardzo fajnie się między przeciwnikami wszelkiej maści odbija. No i my faktycznie mamy potem problem z tym, że jest dużo tych wrogów, a z naszymi attack speedami gdzieś tam przez tą broń wybustowanymi możemy naprawdę dobrze dawać sobie radę. No i gra polecała mi brać wszystkie rzeczy związane z obrażeniami, no może nie tyle co z prędkością ataku, tutaj sobie u nich akurat weźmiemy. No ale wszystkie boosty procentowe do damage'a muszą być nasze. No to jest jedyna rzecz, którą zdążyłem o tej broni jakąś większą wyczytać. Czy my chcemy większy odrzut? Możemy chcieć większy odrzut, na pewno się przyda. Mniejszy zasięg nam też nie przeszkadza, bo my po prostu mamy podwojone boosty do obrażeń jako jednoręki bandyta, więc cokolwiek byśmy nie brali, na tą procę będzie to oddziaływało naprawdę, naprawdę mocno. I będziemy kombinowali, żeby coś tą postacią odblokować, bo szukałem jakiegoś ciekawego buildu na niego. Nie patrzyłem całe szczęście w unlocki, żeby sobie tego nie zaspoilerować, takie postacie wolę mieć dla siebie gdzieś tam pozakrywane. A że tą postacią jeszcze chyba nigdy odcinek się nie pojawił, no to trzeba kombinować. Procent obrażeń bierzemy. Skoro gra mówiła, że trzeba maksymalizować procenty do obrażeń, to ja mam zamiar je tak maksymalizować, żeby gra mnie miała dość. Kupon. I na zdrowie, bo mi się kichnęło od razu. H P, armory, wiadomo, to są statystyki podstawowe, które będziemy chcieli optymalizować cały czas. Ale gdzieś tam ta postać powinna skupiać się w pierwszej kolejności na tym, żeby mordować przeciwników, którzy się na naszej drodze pojawią. W sumie nie widzę innej takiej broni, która by fajnie na nim działała. Gdzieś tam chwilę myślałem nad buildem na tego naszego wielozadaniowca. No i chyba jedyną bronią, na którą wpadłem, że faktycznie fajnie może się z nim skalować poza tymi lancami, to jest kijek prawdy. A dlaczego kijek prawdy? Nie mam zielonego pojęcia. Co my tu chcemy? Armor, taki podstawowy armor na pewno się przyda. Har- A, widzicie, kupon, harvesting, minus dwa zdrowia dla obrażeń, proca na poziom trzeci, fajnie, zasięg podnoszenia niekoniecznie.
Plus trzy H P, plus dwa regeneracji. Myślę, że robal obcych będzie itemem, w który będę chciał dzisiaj zainwestować. Przynętę też możemy, bo to jest bardzo wczesna przynęta. A ta wczesna przynęta spowoduje, że będziemy bili o wiele więcej. A jest to dopiero fala czwarta, tak przypomnę. Jedynym minusem tego, tej postaci, który no, jest bardzo odczuwalny, jest to, że nie dostajemy statystyk z racji no, pre-, premii, do, premii danych broni, czyli na przykład tutaj nie dostaniemy premii za bronie prymitywne razy sześć, czyli za sześć procent, czyli od cholery H P, no bo nie możemy mieć sześciu procent, my nawet dwóch procent nie możemy mieć. Ja bym chciał mieć chociażby dwie procent, żeby sobie tu poradzić, ale no ta gra jest na tyle cholernie nie, niefartowna dla nas, że nam nie da takich wspaniałych rzeczy. Dwa armora, proca, robal, przynęta. Idealnie. Brzydki ząb też będzie dobry. Jaki mamy zasięg na tej proce? Duży, więc myślę, że procent do obrażeń kolejny, już mamy pięćdziesiąt dwa. Jest zarąbiście. Przykre jest tylko to, że nie mogę dostać żadnych obrażeń dodatkowych, które poś-, o Jezu, ile wy bijecie? Ja myślałem, że ci dodatkowi przeciwnicy nie biją tak dużo. Bo ja przeważnie ten item dostawałem już gdzieś pod koniec naszych tutaj niuansów i innych batalii. Jedyny plus tego jest taki, że pojawiło się więcej wrogów, więc dostaliśmy tak na dobrą sprawę więcej minerałów chyba? Nie wiem, wydaje mi się to fajną opcją. Wracając, bo się zgubiłem. Minusem jest to, że nie dostaliśmy jeszcze żadnych obrażeń dystansowych, bo okej, ta broń skaluje się tylko z osiemdziesięcioma procentami, ale nadal, no skaluje się, tak? My potrzebujemy tego skalowania. Tego nie chcemy. Speeda jakiegoś na plus byśmy chcieli, ja bym max H P wziął, bo tego nie mamy. No i obrażenia dystansowe, niech to rośnie powoli, bo powoli, ale niech rośnie, nam się to przyda. Szczęście niekoniecznie, proca dwójka, proca jedynka, no to byłoby idealne, ale tego nie mamy. Za to medal już jak najbardziej, bo my w kryta i tak nie chcemy inwestować. Kolejny procent do obrażeń będziemy już bili z tej procy dwadzieścia dziewięć, to jest ładna liczba. Gdzieś tam się fajnie te pociski od wrogów odbijają. No, zobaczymy, może akurat uda mi się akurat tym buildem gdzieś dalej zajść, żebyśmy mo-, byli w stanie tych wrogów bombardować. Baj-, bardzo fajnie dla nas byłoby dostać bardzo szybko procę na poziom czwarty. A to tylko i wyłącznie z jednego powodu, jeden dodatkowo odbijany pocisk. Ja w tym momencie mam naprawdę dobrą kontrolę nad mapą i tego nie da się ukryć, że my na mapie bardzo fajną dominację wybudowaliśmy już dla siebie. No ale mówię, no jedynym taką statystyką, którą jeszcze chciałbym podbudować, to obrażenia, no i to jedno odbijanie. Rykoszet nawet jak nam się trafi, to my go nie chcemy, bo wszystkie statystyki obrażeniowe są podwojone, czyli nawet zmniejszenie obrażeń podwójnie, no będzie nas bolało. Strzykawę chcemy.
Zmniejszony regen, no niekoniecznie, walka wręcz niekoniecznie, ale Wandering Bota bym sobie zablokował. Ogródek, no to jest leczenie, które mamy zmniejszone, więc też aż tak nam się to nie przyda, ale fasolowy belfer tak, w tak szybkiej fali, jak najbardziej. I troszkę większy odrzut myślę, że na pewno się przyda. Pamiętajmy, że my już tu na jajka wkraczamy z jajcarzami, będziemy się napierdzielać. A ci jajcarze mogą nam sprawiać problemy. No właśnie, zwłaszcza jak już pozwolimy chociażby jednemu na zrespienie się, a nasz kamyk przez przypadek nie odbije się z jajka do jajka, tak jak to się stało teraz. I właśnie zaczęły się małe kłopoty Najmana. No i kochani, z racji, że jest to początek odcinka, standardowa prośba ode mnie, abyście zostawili po sobie łapeczkę w górę, komentarz i suba, jeśli wam się odcineczek spodobał. No i dajcie znać, co tam u was. U mnie przez ostatnie dwie godziny za wiele się nie zmieniło, ale chciałbym wam wszystkich dzisiaj, wam wszystkim dzisiaj życzyć wesołego jajka i mokrego dyngusa, jeśli z odcinkiem na dyngusa się nie wyrobię. Ale zrobię wszystko, żeby się wyrobić, o to się martwić nie musicie. Aż tak tutaj waszego zaufania nie chcę zawieść, prawda? Plus pięć zdrowia zdecydowanie będę brał. Plus trzy zdrowia, plus dziesięć procent obrażeń, to jest plus dwadzieścia procent dla nas. Także będzie całkiem w pytkę. Bijemy po trzydzieści jeden, no i mam nadzieję, że te święta miną wam spokojnie, radośnie, że sobie z rodzinką posiedzicie. Ja jadę do rodzinki za jakieś siedem sześć godzin. Jeśli dobrze na zegarek patrzę, jeśli mnie jeszcze oczy od braku snu nie bolą, to to jest ten czas, kiedy wypadałoby, co prawda tylko na jedną noc, bo gdzieś tam jeszcze muszę kilka spraw we, we, we Wrocławiu w poniedziałek, we wtorek załatwić. Więc długo to ja u rodzinki nie posiedzę, ale ważne, że na święta sobie do nich zjadę, posiedzimy sobie, porozmawiamy o starych Polakach, o tym co tam, jak tam, mimo że telefonami wiadomo, że się wymieniamy. No bo jednak rodzinka się to, to do siebie będzie dzwonić, jak ja do znajomych już, chociaż, no właśnie, ja częściej ostatnio do znajomych niż do rodziny dzwonię, to jest taki bardzo duży minus z mojej strony. Nie róbcie tak, nie, nie bierzcie ze mnie przykładu, to jest beznadziejny przykład. Dwa level upy. dziewięć zdrowia, proszę. dwadzieścia prędkości ataku też kusi, ale szesnaście procent do obrażeń, no to kochani. Tylko głupi by tego nie wziął. Ja wiem, że ja inteligencją nie grzeszę, ale obrażenia to obrażenia, trzydzieści siedem już napierdzielamy, jest to fala z hordą, no i patrzcie, jak my sobie dobrze tutaj radzimy.
Wiadomo, eterycznym toporem też byśmy, byśmy sobie radzili rewelacyjnie, bo większość prób, którą kiedykolwiek podejmowałem grania tą postacią, to była właśnie próba pod eteryczny topór. No jednak skalowanie obrażeń i te obrażenia zamaszyste, które ta broń posiada, to jest naprawdę dobra i potężna statystyka, ale no widzę, że przy hordach możemy mieć problemy. Tak odbiegając trochę od tematu, możemy mieć problemy przy hordach, bo ja nie jestem w stanie zabijać takiej ilości przeciwników, jaka aktualnie się respi. A to jest problemem, kiedy my chcemy jednak mordować tych wrogów. Fajnie, że mamy większość na hita. Ale myślę, że to jedno dodatkowe odbicie, które byśmy mieli aktualnie z procy na poziomie czwartym, oj, rozwiązałoby większość naszych problemów, bo na hita ściągalibyśmy prawdopodobnie o jednego wroga więcej. Dobra, plus osiem procent prędkości ataku, e, plus osiem procent do obrażeń, przepraszam. Plus dziewięć procent do szybkości, bo już też na tej statystyce zaczynamy być lekko wybrakowani. No ta proca nic nam nie da, minus sześć procent do obrażeń, to zaboli. Ale to jest dobra statystyka, bo gdzieś te sześć, bo te, te zwykłe obrażenia jakoś wejdą. Pierścień strażnika, bardzo dobry item, bo my prawdopodobnie po sześć procent obrażeń będziemy dostawać co tura. Czyli jesteśmy w stanie sześć razy osiem. To jest trzydzieści sześć plus dwanaście, czterdzieści osiem procent obrażeń zyskać do fali dwudziestej. To będzie naprawdę dobrze wyglądało. Statystyki, które na pewno muszę podreperować, jest to regeneracja zdrowia, jest to H P i jest to armor. No i wiadomo, obrażenia, ale to jest standardowa rzecz, o którą chy-, o której chyba nie muszę mówić. My chcemy wrogom zadawać więcej, żeby się przebijać, żeby żyć, żeby wygrywać. No już teraz widzę, że fajnie te obrażenia nam wchodzą, bo bijemy wrogów faktycznie po czterdzieści pięć, po pięćdziesiąt, nie no, po dziewięćdziesiąt, jeśli na tych trzech procentach kryt nam wejdzie. Co z tego dalej wyjdzie? Cholera wie. Czy dziewięć procent speeda było opłacalne? Oczywiście, że tak. Czy Wandering Bot i brzydki ząb był opłacalny? Oczywiście, że tak. Rękawicę bokserską bierzemy. dziewięć H P. Bierzemy trzy dystansowe obrażenia w ciemno. Pierścień strażnika zdecydowanie, tak? No ogródek, tak jak mówiłem, mnie nie interesuje, ale plus osiem do regeneracji już jak najbardziej. To jest to, czego my do szczęścia potrzebujemy. Plus czterdzieści procent obrażeń i plus armor, ale minus cztery, kiedy otrzymasz obrażenia. To mnie może zaboleć, więc wolę nie ryzykować. Zastrzyk blokujemy.
No i gdzie jest proca, kiedy jest potrzebna? Ja się pytam, ile my się regenerujemy? No z jeden na sekundę wejdzie. Z jeden na sekundę tego regena wejdzie, jak już uda nam się statystyki na, od początku fali podreperować do stałej wartości, no to regen na poziomie piętnaście to jest, jest już coś, co nas naprawdę będzie interesowało. Co prawda z żebraczkami, żebraczki, bo żebra, aż tak sobie jeszcze nie dajemy rady. Ale, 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 od, odrzut mamy naprawdę ładny. Slowowanie wrogów, no to mamy na to naprawdę wiele różnych sposobów. trzynaście, dziewięć, ała, jedenaście. Ile ja mam armora? Ja mam sześć armora, ja nie powinienem takiego wpierdzielu obskakiwać za przeproszeniem. Ja powinienem sobie tutaj całkiem nieźle radzić jak na realia brojaja. A ja tutaj naprawdę sporo obrażeń dostaję, co mi się, jak dobrze wiecie, średnio podoba, bo jednak próbuję skupić się na tym, żeby wygrać tym jednorękim bandytom. I proca wydaje się do tego być jednym z najbardziej odpowiednich itemów. Oczywiście, że biorę więcej obrażeń. A ja biorę tutaj armory. I jeszcze więcej obrażeń, dawać mi to. Wieżyczka medyczna przyda się, bo to jest po prostu bazowe leczenie, które nam się w każdym wypadku przydaje. O kameleonie dużo mi mówiliście, że jest opłacalny, ale to mi da minus osiem procent obrażeń. Spróbuję, no mogę pokombinować. Na pewno chcemy mały magazynek, na pewno chcemy lunetę, to jest plus cztery, plus osiem procent obrażeń, plus osiem obrażeń za minus dwanaście. No i w sumie medal też byśmy chcieli. Idziemy na pierwszą hordę. No i horda już może być faktycznie problematyczna. Mimo że my bijemy po te sześćdziesiąt, to będzie nam tego dodatkowego odrzutu brakowało. Możemy podtrzymać się właśnie w granicach wieżyczki medycznej, żeby te zdrowie jeszcze jakoś podreperować. Z hordą jest o tyle fajnie, że na hordzie możemy zarobić sobie troszeczkę więcej pieniędzy. Ale to też nie będą jakieś zawrotne wartości, kiedy widzimy, jaka horda wrogów na mnie biegnie. I jak bardzo ja sobie z takimi hordami nie daję aktualnie rady. Ja nie mam takiej możliwości przebijania się przez tych wrogów, żeby hordy pokonywać. Ja muszę autentycznie tutaj lawirować na prawo i lewo jak porąbane. Może chociaż przez to podejście moje umiejętności uników w brojaju trochę podrosną, bo jak widzicie, moją jedyną taktyką na unikanie obrażeń wroga aktualnie to jest wbiegnij w jak najmniejszą ilość. Ale coś tam zarobiłem, coś tam przeżyłem, czego się akurat nie spodziewałem, że przeżyję. Pozbierajmy, co się da pozbierać. czterysta minerałów piechotą i tak nie chodzi. Plus dwa armora trzeba zabrać. No i teraz po kolei. Chcemy na pewno lunetę z małym magazynkiem i z tym, co mamy obecnie, nie wiem co to jest dokładnie. Zasięg minus obrażenia, bardzo duży plus. Ostry sos, spoko. Bijemy osiemdziesiąt sześć procent. Nie jest źle.
Mini-bossów oczywiście nie pokonamy, więc następne dwie fale to będą f-, f-, dwie fale, dwie fale z bossami. To będą fale głównie do unikania obrażeń wroga. Tak jak mówiłem, no my się przez nich nie przebijemy. Przez macki też będzie problem, żeby się przebić. Co najwyżej te nasze odbijane kamyczki mogą próbować zrobić im krzywdę. I dlatego zastanawiam się nad tym kameleonem, czy to będzie opłacalny dla nas item, czy jednak nie. Ja nie tak często staję w miejscu, to jest już przyzwyczajenie z grania lancami, którymi grałem zresztą jakieś dwanaście godzin temu, że ja muszę się ruszać, no i ten ruch gdzieś tam mi się zakodował z tyłu głowy. I próbuję cały czas być w ruchu. Nawet jak nie jest to za bardzo dobre rozwiązanie dla mojej postaci w tym momencie, to wychodzę z założenia, że ruch to zdrowie, trzeba się ruszać, nawet nasza postać się musi rozbiegać. Bardzo dużo materiałów mi przepadło i z tego powodu jestem niezadowolony. Ja wezmę trzy do regeneracji, bo tego mi po prostu brakuje. Więcej obrażeń, więcej H P. Zdecydowanie. I wiecie co, my zrezygnujemy z tego kameleona. Idziemy na pierwszego mini-bossa, mając co prawda tylko trzydzieści zdrowia, a grając na Tasaka. Ała, no to Tasak nasz może zaboleć, jeszcze to jest Tasak na fali czternastej, kiedy nasze dziady cholerne tu się pojawiają. Dobra, no to tutaj trzeba już faktycznie zagrać troszeczkę lepiej, niż byśmy zagrali w normalny sposób. My dostajemy od tego bossa całkiem duży wpiernicz za każdym razem, więc fajnie byłoby na tyle tych jego tasaków pounikać, żeby nie dostawać po dwanaście na papa. Bo dwanaście obrażeń to są jednak trzy tiki z naszego wspaniałego... cztery tiki z naszej wspaniałej wieży, a my sobie na takie rzeczy nie możemy pozwolić. Jednak cztery tiki to jest naprawdę wielka wartość, tak? Dostrzegam to dopiero od niedawna, ale każdy tik, który nas leczy, jest dla mnie od dłuższego czasu na wagę złota, od kiedy mi zostały same te cięższe postacie do rozegrania. No i staram się zrobić cokolwiek, żeby tutaj przetrwać. Okej, raz dostanę dwanaście, raz dostanę dwadzieścia. Jezu, minigun byłby rewelacyjny. zero zero pięć atak speeda. Obrażenia, no co prawda tylko trzydzieści jeden. Jakbym miał kryta, to pewnie bym tym zagrał. Ale nie mam kryta. Zmniejszenie zasięgu oczywiście, że tak. Procy dalej nie mamy. Speeda za armor możemy rozmienić. Wielkość wybuchu nas nie interesuje, bardziej zmniejszać H P nie chcemy. No idziemy na falę piętnastą. Jest dla nas jakaś nadzieja. Dalej uważam, że nadzieja jest. Nie jest nawet matką głupich, tylko że po prostu damy sobie jakoś radę, że będziemy po prostu silną, niezależną, silną, niezależnym ziemniaczkiem. O! Nie wiem, co chciałem powiedzieć na początku.
Szczerze, naprawdę, nie mam pojęcia, co ja chciałem powiedzieć. To już jest ten stan, gdzie jestem zaraz dwadzieścia cztery godziny bez spanka, a mój organizm bardzo lubi spanko. Ja uważam, że spanko jest jednym z lepszych rzeczy, które nasz organizm może uskuteczniać. Ale no niestety, dzień ode mnie wymaga tego, żeby nie spać, plus zaczynam dniówki, więc to jest idealna okazja, żeby na te dzienne zmiany się przestawić, prawda? Więc no, ach, czasem się zdarzy taki dzień, co spania nie ma, ale jest YouTube i jesteście wy, kochani, więc za to wam dziękuję, bo nie siedzę sobie tak sam dla siebie, tylko siedzę też dla was. A zaraz zginę siedząc sam dla siebie, dobra, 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 stop. Koniec tego dobrego. Ledwo to przeżyłem. E, trzy obrażeń dystansowych. Jakieś zdrówko nie, ale armory plus trzy wezmę. Zmniejszymy sobie unik, ale za hapeki. Ja nie mam hapeków, ja potrzebuję proce czwórki, dobrze, i ślimak. Zarąbiście. Już się nie muszę brońmi przejmować. Zasięgu aż tak bardzo nie chcę zmniejszać, ale rytuał możemy wziąć. Teraz proca się cztery razy odbija. I to jest coś, czego nam brakowało, tego jednego dodatkowego odbicia. Bo czekajcie, to jest jeden, dwa, trzy, tak, to są cztery odbicia, czyli bijemy na każdy strzał jednego wroga więcej. To może się wydawać trywialne i takie dość mało potrzebne, ale przy strzale dwa razy na sekundę bicie o jednego wroga więcej to jest zabicie dwóch wrogów więcej na sekundę, tak? Więc to jest dla nas naprawdę ważne. Plus my nie bijemy tak mało, my bijemy już po sto trzydzieści cztery. Więc mam nadzieję, że chociaż większość tych wrogów będzie przeze mnie one-shotowana. Wiadomo, statystyki defensywne mamy ładne, to jest piętnaście armora, więc obrażenia od wrogów mamy o x procent niwelowane. Troszeczkę regeneracji jeszcze bym przygarnął, a żeby regenerować nie jeden, a dwa zdrowia na sekundę, chyba aktualnie półtora regenerujemy, jeśli się nie mylę. jeden siedemdziesiąt jeden, no ja tak do dwójki, do trójki lubię się z tym regenem dociągnąć. No niestety więcej smutnych pomidorów nie dostaniemy, nawet choćbym płakał, rozpaczał i tak dalej, gra mi tego po prostu nie da. dwanaście procent obrażeń, dzień dobry, szybkość na minusie, ale dwanaście procent obrażeń, dzień dobry, minus harvesting za regenerację, dzień dobry i minus obrażenia za obrażenia. Idziemy na falę siedemnastą, jest to miniboss, miniboss szarżujący. Jak my sobie z żebrakami radzimy? Bo to jest coś, co mnie nawet interesuje. Z tymi wrogami zawsze miałem delikatne problemy, ale widzę, że w tym momencie faktycznie ta proca o jeden poziom więcej zrobiła różnicę.
Bo ja widzę po naszych obrażeniach, w sensie o, po obrażeniach, obrażenia po prostu mamy dużo, jak, jako że się bardzo dobrze skalujemy. Ale ja widzę po naszej, po ilości wrogów na mapie, o, mimo że przy minibossach ta wrog-, ilość wrogów zawsze jest mniejsza, to ja widzę, że tych wrogów jest realnie mało, bo my po, przez nich się po prostu dajemy radę przebijać. Wieża medyczna, jakby dała radę mnie troszeczkę bardziej tutaj podregenerować, to będę szczęśliwy. Do końca fali pozostało dziesięć sekund i my tą falę siedemnastą z bossem przeżyliśmy naprawdę sprawnie. Bardzo mnie interesuje, jak przeżyjemy falę z bossem głównym i czy w ogóle to przeżyjemy oczywiście. To mnie nie interesuje. To mnie bardzo interesuje, już o tym zresztą mówiłem. Minus trzy regena, na to nawet nie mogę sobie pozwolić. My tego regena mamy wystarczająco mało i sobie i tak nie radzimy. Kolejna proca. Kolejne minusowe obrażenia w zamian za obrażenia. Ja nie wiem, czy my wychodzimy lepiej czy gorzej, ale sto sześćdziesiąt dwa to jest statystyka, którą będę chciał kum-, kulminować i uskuteczniać dalej. Dobra, falę osiemnastą one-shotujemy. A to jest bardzo upierdliwa fala. Ola te, o, Ola, ona też wielokrotnie, wielokrotnie definiowała to, czy ja przegram, czy wygram podejście. Mam nadzieję, że wygram, bo już mało zostało, ja się czuję naprawdę silny. I miejmy nadzieję, że postać jednorękiego bandyty, i tak chyba też nazwę odcinek niedzielny, sprawi nam dużo radości i szczęścia. Zaraz godzina dziewiąta, ja o, od trzynastej mogę być w szpitalu, bo wtedy są odwiedziny dopiero. Około dwunastej trzydzieści myślę, że wyjdę, bo jeszcze do sklepu zajdę, no to jeszcze będę miał w cholerę czasu, żeby próbować cokolwiek zrobić. Nie powiem, że to się może udać, ale może zrobię chociaż cokolwiek, tak? Zrobienie czegokolwiek jest równoznaczne z tym, że zrobię cokolwiek. Może nawet platynkę uda mi się w lolu wbić, chociaż przy moim stanie zmęczenia wątpię, że to się uda, ale nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Ja bym sobie czegoś na hapeki tutaj poszukał. Kolejna wieżyczka medyczna w sumie może być spoko. Robal obcych spoko. Idziemy na falę dziewiętnastą w tym momencie. Więc każda statystyka, którą uda mi się tutaj pozyskać od gry, będzie na wagę złota. Jeszcze na pewno dostaniemy stałe plus sześć procent obrażeń. Ale mnie tu najbardziej interesuje, interesuje to, czy nasza proca jest w stanie tutaj cokolwiek zrobić. Atak speedy, jak nam rosły, tak nam rosną. dziewiętnaście punktów obrażeń od tego dziada dostajemy. Ja nie zwróciłem uwagi, czy on był przeklęty, czy nie. Ale w sumie to nieważne, czy był przeklęty, czy nie. dziewiętnaście to jest dużo, ja nie chcę dostawać dziewiętnaście na twarz.
Zwłaszcza, że ci przeklęci przeciwnicy... czternaście bijesz nieprzeklęty, dobra, bo tutaj trzeba manewry stulecia robić. Ja muszę przetrwać jakoś te osiemnaście sekund, tak? A wy mi bijecie po dziewięć. Wy mi bijecie po dziewięć, wy po dziewiętnaście. Oj, moje H P tutaj może zaraz być na granicy wytrzymałości. Dwie sekundy muszę wytrwać. Dwie sekundy i wytrwałem. Dobra, ledwo, bo ledwo. Ale żyję. Większy regen zdecydowanie, większy regen zdecydowanie. Armor unik, troszkę mniej H P, spoko, niech będzie i tak. Panika party się zaczęła, kochani, bo to jest ostatnia fala. Fala dwudziesta, ja zaczynam ją z połową zdrowia. Więc ja muszę tak o, po pierwsze manewrować naokoło bossa szarżującego. Całe szczęście, manewry mogę uskuteczniać naokoło dwóch moich wieżyczek medycznych, więc jak dostanę jakiś wpierdziel, to nie dość, że regeneracja dwa punkty na sekundę, to jeszcze strzał w papę za trzy H P wlatuje. Więc manewrami faktycznie mogę coś tu ugrać. Chyba że wróg mi będzie bił tyle obrażeń, ile bije w tym momencie, to wtedy nie ma opcji, że ja coś tu zrobię. No dwadzieścia osiem sekund, połowa fali za mną. Ja mam maksimum zdrowia. No już nie maksimum. Ale zaraz będę miał znowu fulla. Albo i nie, jak ten wróg mi będzie tyle po twarzy napierdzielał, to ja w fullu tu nie wyjdę. Przynajmniej nie dałem się w kręgu zamknąć. Tyle w tym wszystkim jest dobrego, że krąg się naokoło mnie nie zamyka. pięć sekund do końca, a my wytrwaliśmy jako jednoręki, więc to jest w ogóle O P dla mnie, że w końcu tą postacią udało mi się coś ugrać. No i w tym momencie ja bym zrobił głupotę. Głupotę największą na świecie, ale możemy sobie na to pozwolić, bo i tak już wygraliśmy. Weźmy sobie minigana. Czemu? Bo mogę. Chcę zobaczyć jak... A to jest pistolet... Chcę zobaczyć, jak pistolet sobie tu poradzi, strzelając szybciej. Czy takie bronie zwykłe, palne radziłyby sobie z tym lepiej niż proca, która się odbija? Bo to, co my, to, co my tu... To czy my tu wygramy, czy przegramy, już tak naprawdę nie ma znaczenia. Bo i tak już wygraliśmy. Unlock będzie zaliczony, zresztą jako jednoręki ja nawet nie liczę na to, że my się przebijemy dalej. Patrzcie, ile mackarzy ała nam się pojawiło. A jako jednoręki naszym unlockiem jest skupienie. Plus trzydzieści procent obrażeń, minus trzy procent prędkości ataku za każdą posiadaną unikalną broń. Ale to, że wygraliśmy, oznacza, że zostało nam mniej postaci do skończenia. Został nam farciarz wielozadaniowy, odkrywca, przedsiębiorca, rolnik, Jacek, streamer, handlarz bronią. osiem postaci, czyli osiem odcinków, jeśli wszystko będzie wygrane. No ale w tym momencie to by było na tyle, kochani. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to standardowo zostawcie po sobie łapeczkę, komentarz, subika. A my słyszymy się już jutro o godzinie dziewiętnastej. Jeszcze raz wesołych świąt, trzymajcie się, na razie i cześć, miłego wieczorku. Bajo!